W miniony weekend w Teatrze Miniatura zrobiło się kolorowo i bardzo wesoło. Na dziecięcych twarzach pojawiło się wiele uśmiechów, a wszystko za sprawą kolejnej już odsłony kulturalnego weekendu z Radiem Gdańsk. Tym razem najmłodsi słuchacze naszej rozgłośni zostali zaproszeni razem z rodzicami na wyjątkowy spektakl pod nazwą Magiczne Święta Malwiny. To lalkowe przedstawienie dla wszystkich, którzy chcą poczuć świąteczną atmosferę pełną uroku stworzonego przez aktorów i ich bohaterów. Tytułowa Malwina z pomocą swoich przyjaciół udowadnia, co w świętach jest najważniejsze. Radio Gdańsk, rozdając wejściówki na ciekawe wydarzenia kulturalne, już od wielu lat promuje pomorskie instytucje kultury.
Zapraszamy do współpracy inne instytucje kultury z Pomorza, z Trójmiasta. W tym przypadku nie mieliśmy daleko po sąsiedzku, nasi sąsiedzi Teatr Miniatura. Bardzo wyjątkowa instytucja na mapie kulturalnej Trójmiasta, bo przeznaczona głównie dla młodego odbiorcy, dla dzieci. I też z tego powodu między innymi specjalna, specjalne wydanie kulturalnego weekendu, bo właśnie przygotowane dla dzieci, dla, dla najmłodszych słuchaczy.
Spektakl, w którym dominowały kolędy i zabawne sytuacje, sprawił, że na widowni zagościła świąteczna i rodzinna atmosfera. Mali widzowie często byli zapatrzeni w lalkowych bohaterów, bo to właśnie wizualna strona magicznych świąt Malwiny działa na dziecięcą wyobraźnię.
Malwina chciała uratować święta. Był zły czarodziej, który chciał je zepsuć.
Pierwszy raz byliśmy tutaj, także no, super było.
Było super, fajnie. Dziękujemy bardzo.
Bardzo się podobał, bardzo świąteczny i super kolendy.
Święta mogą być miłe, że święta można spędzać razem z przyjaciółmi.
Radio Gdańsk kilka razy w roku organizuje podobne akcje, kupując wszystkie miejsca na widowni dla swoich słuchaczy. Okazuje się, że chętnych nie brakuje.
Zainteresowanie jest zawsze ogromne. Zapraszamy zarówno naszych klientów, jak i słuchaczy Radia Gdańsk. Zaproszenia rozdajemy na naszej antenie i cieszą się one zawsze dużym powodzeniem.
Takim wydarzeniom zawsze patronują nasi reporterzy, którzy pytają o wrażenia widzów, rozmawiają z aktorami i wszystko relacjonują na naszej antenie. Tym razem było podobnie, tak samo jak w przypadku akcji Pomorze Biega i Pomaga, bo to właśnie przy takich okazjach można wspierać osoby, dla których Radio Gdańsk zbiera pieniądze.
Dzisiaj można wesprzeć naszą akcję poprzez wpłatę cegiełki na rzecz dwóch dziewczynek, siedemnastoletniej Zuzi i dziewięcioletniej Asi, i w ten sposób pomóc. Czas jest szczególny, magiczny, jest grudzień, także czas sprzyja do tego, żeby pomóc. My oczywiście pomagamy przez cały rok, ale dzisiaj jesteśmy podczas kulturalnego weekendu z Radiem Gdańsk.
Magiczne Święta Malwiny to spektakl, który na długo zapamiętają widzowie. Brawa i wielka radość udowadniają aktorom, że ich wysiłek trafia do najmłodszych odbiorców, dając im wiele radości. Kolejna odsłona kulturalnego weekendu z Radiem Gdańsk już w przyszłym roku.
Radio Gdańsk. O Pomorzu wiemy wszystko.